Nie wiem, czy wy mnie słyszycie, jadąc na tych rolkach tak szybko. Słychać mnie, czy nie bardzo? Nie słychać. No dzień dobry! O! No i o to chodzi! Ja będę miał rękę do wymiany w poniedziałek, ale trudno. Tak się żyje, raz się żyje. Szczególnie, że rolkarze mają takie ochraniacze na, na nadgarstki, więc te zbijane piątki są dużo, jakby to powiedzieć, wymowniejsze niż tradycyjne biegowe. No i dobra, no bawimy się, bawimy. Jak się pani bawi? Nie jest pani skoncentrowana. Dobrze. Panie Marku, jak się pan bawi tutaj? Elegancko. Elegancko, dobrze, jest weekendzik, sobota wolna, więc można odpocząć na błoniach, któż by z nas nie chciał. Dobra pogoda. Dziewczyny, wy jak się bawicie?
Świetnie.
Przepraszam, nie mówiłem dziewczyny, jak masz na imię?
Adam.
Adam. No i ja właśnie ci mikrofon też dałem, więc Adam, mikrofon. Dobra, dzieje się, roboty na razie jeszcze spokojnie, nie ma zbyt dużo. Można sobie podchrupać orzeszka, jakby ktoś chciał i miał smaka na orzecha naszego partnera Felix, to pan Marek zaprasza do swojego namiotu. Ja dziękuję, bo z aparatem, jak się ma aparat na zębach, to jedzenie orzechów jest dość potem kłopotliwe. No ale, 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 wracamy do rzeczywistości rolkarskiej, bo tutaj dzieje się... O, halo, dzień dobry.
Ja się zastanawiam, czy tutaj na pewno e, to trzymanie się za plecy polega wyłącznie na tym, aby się odpychać, żeby na kogoś nie wpaść, czy jednak trzymanie się za koszulkę, żeby jednak trochę tej prędkości. Trzymają się jakby i tutaj było widać różnicę w tempie. No jednak e, jazda poprowadzenie niezwykle emocjonujące, niezwykle szybka, ale też pamiętajcie o tym, że
No właśnie, z tego powodu zapraszam tylko na chwilę prosto na około czterech kilometrów dwieście metrów. No, w tym momencie tak naprawdę całe błonia wypełnione rolkarzami. Dobra, więc cieszmy się tymi rolkami.
Ale myślę, że panu było trochę smutno, że jego nie zapytałeś o zdanie.
Ale może nadrobimy na kolejnym okrążeniu. Zobaczę, nie obiecuję. No ale generalnie zachęcam do... O, proszę bardzo, jak tutaj pani, pani przygotowana. Widać, że wie pani.
<laughs> Skating Krakow. Tu chyba mamy też kolejną grupę, która kończy już drugie okrążenie. Zostawiamy prawą wolną, kochani. Ale jakoś nam się tutaj rozdmuchuje, Mateusz, że faktycznie ten ostatni odcinek przed metą nie najłatwiejszy. Są takie drzewa, one trochę pozwalają ten wiatr zminimalizować, zredukować, ale na pewno nie w stu procentach, no bo też stojąc tu przy mecie doskonale czujemy, zresztą też widać po pieluszach flag, jak są ustawione, jak tutaj bardzo łaskawie wiatr, wiater na dobrą sprawę będzie panować. Czy tutaj tylko delikatnie ustawiony, Niełatwe, ale No, Dominik obiecywał, że będzie łatwo, ale nie uwzględnił rymowania w przypadku Mateusza, najwyraźniej. Dogrywka.
Dobra, ja muszę się skoncentrować, a my wracamy do rywalizacji sportowej, bo to jest jednak najważniejsza część dzisiejszego przedpołudniowego kasku. Jak masz na imię, moja droga? Ania, dzień dobry, ja przepraszam, tutaj będzie nas sprzęgało z głośnikiem. Ania.
Krzysiek.
Krzysiu. Który to jest pan Krzysiu? Będziesz mocno kibicował. Jak byś mogła teraz zaprezentować, jak będziesz krzyczała, jak będzie jechał tata? No jakaś... Wow, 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 wow.
Mateusz.
Dawaj.
No i dobra, sprawdzimy w praktyce, ja oddaję głos Michałowi.
No i tutaj tylko króciutki raport pogodowo-sportowy. Otóż Wojtek Kościelniak już jest po trzecim okrążeniu i jechał samotnie, a to by oznaczało, że jego kompan, którego przed chwilą oglądaliśmy, albo zniknął mi z teraz. Podobnie jak... Oj, już mi przeleciały te imiona i nazwiska. W każdym razie Wojtek Kościelniak na zdecydowanym prowadzeniu ma około stu dwustu metrów przewagi nad zawodnikami, czyli to już jest ten moment na to, aby się urwać, aby spróbować tutaj rozstrzygać coś na własną korzyść. Paweł Dzurak, teraz reprezentant Słowacji, pojawił się. On też będzie w czołówce, przynajmniej na tym etapie tego maratonu.
Rozkręcam się powolutku, sportowa rywalizacja. No i cóż, dziewczyny, o, widzę, że tutaj Ania nagrywania. Co nagrywasz ciekawego? Rolki. To jest ciekawe, bo Ania nagrywa rolki na rolkach, to jest w ogóle takie niby masło maślane, ale się materiał kręci, content musi być. Zapraszamy Was na instagramowe konto Cracovia Maratonu. Oczywiście również facebookowe konto Cracovia Maraton. Obligatoryjnie oznaczajcie, dawajcie znać, jak się jechało, jak się biegało, jak się czujecie, jak forma i tak dalej, i tak dalej. Dziewczyny, no to ktoś... No, fajnie, ja to generalnie lubię. Ale no, męski czynnik by się jakiś przydał, jakiś konkretny ko- content by był. Słucham cię? A, nie, ja mogę mówić. My tu z Michałem jesteśmy od mówienia, nie od wyglądania przede wszystkim. Znaczy Michał tak, ja tak mniej trochę.
Przypominamy, kochani, raz jeszcze, żeby pilnować prawej strony, zostawiać tę część trasy szybszym zawodnikom, bo oni gdzieś tutaj między wami są. Więc trzymamy się lewej, a prawą stronę zostawiamy szybszym zawodnikom. Pani Gabrysiu. Trochę się dzielą na ten okres przed pandemią i po pandemii i teraz już wracamy frekwencyjnie, pomalutku, pomalutku, to oczywiście niełatwe, ale jednak wracamy po pandemii do tych obsad liczbowych, takich jakich, do jakich przywykliśmy przed wybuchem tej pandemii koronawirusa. Na pewno sami doskonale pamiętacie ten moment, jak na błonia nie można było spokojnie sobie wyjść, bo pilnowali, a teraz można, teraz można wszystko, między innymi jeździć na rolkach. I po to też właśnie się tutaj spotkaliśmy. sześć i pół tysiąca zawodników zgłosiło się na jutro do maratonu, pięć tysięcy osób już wykupiło pakiety na nocną, między innymi na pięknych krakowskich błoniach przygotowywać do biegania.
Zdecydowanie tak. Ja pamiętam, w zeszłym roku startowałem tutaj dzień przed półmaratonem w Parkrunie, który tutaj regularnie co sobotę o godzinie dziewiątej jest rozgrywany. No i muszę powiedzieć, że startowałem w wielu miejscowościach tego typu imprezy i krakowski jest najpiękniejszy, no bo wiedzie wzdłuż Błoń, czyli zielono i piękniejszy oczywiście wiosna. Kurczę, jako mieszkaniec obecnie Poznania mogę śmiało powiedzieć, że my w Poznaniu czegoś takiego jak Błonia, piękne tereny zielone w samym centrum miasta, no nie mamy niestety. Nie wiem, jak jest we Wrocławiu, panie Michale.
No, we Wrocławiu jest z tym na szczęście trochę lepiej, ale jeżeli chodzi o Poznań, no to na pewno będziecie mieli przynajmniej odnowione wszystkie drogi w centrum. Mam nadzieję, że świetnie się bawiłeś <laughs> w te ostatnie kilka lat.
Wiadomo, Wrocław to jest miasto pełne inwestycji, miasto do szeroko pojętych doznań, niekoniecznie pozytywnych i niemniej mogę tutaj powiedzieć i zaprosić turystów, że rynek jest w końcu oczyszczony z terenu budowy, więc chociażby rynek jest do odwiedzenia, do pozwiedzenia. Czy warto, to tutaj zostawiam milczeniem.
Ja zastanawiam się natomiast, w jakim czasie miasta stołecznego.
No, myślę, że szybciej niż pociągiem niejednej linii polskich kolei państwowych. Mówię to jako częsty klient tej firmy, że niestety albo niestety rolkarz mógłby się zameldować szybciej z racji częstokroć wielu opóźnień. Ja witam panią Dorotę, panią Dorotę z Maratończyka. Wczoraj miałem okazję czytać książkę, którą ofiarowała mi Ania Rzemieniec a propos dwudziestolecia Cracovii Maratonu. Tam jest cały felieton, artykuł Wojtka, czyli męża, o tym, jak to kończył dwadzieścia maratonów i chyba jutro kończy dwudziesty pierwszy. dwudziesty pierwszy Wojtek opowiada tam, jak to wyglądało na początku, jak wyglądała realizacja maratonów w takiej formie jeszcze mniej zorganizowanej, gdzie to nie było trendy nie tylko w naszym kraju, ale i w Europie, jak to robić, jak to robić w połączeniu z turystyką, z rekreacją, z pięknymi widokami. Ale tutaj oczywiście gwiazdka, Cracovia Maraton nie jest najszybszym maratonem z racji szerokiej dla osób, które chciałyby tutaj chociażby spacerować.
Na kasku. Już o nim rozmawialiśmy wcześniej, to już było ukończone czwarte okrążenie. Czwarte okrążenie, a zatem około siedemnastu twarzach widziałem już trochę mniej entuzjazmu. Chyba pierwsze zmęczenie zaczyna odgrywać rolę. I to było kółko numer trzy.
A tu widzimy, że D J Maro serwuje nam ciekawą listę przebojów. Panie Marku, czy będę dużo czasu, więc myślę, że jakiś szlagier wpadnie. Droga pan sobie wymarzyć jedną piosenkę od pana Marka, to byłoby to? Czesław Niemen, Silny jest ten świat? Akurat myślę, że pani zaprzeczy i powie pan, nie wiem. E, Michał, co byś rekomendował?
Ja przede wszystkim jestem coraz większym...
Że ujdzie. Jeśli ktoś z Państwa ma jakąś swoją rekomendację muzyczną, zapraszam do kontaktu, może się dogadamy.
Zostawiamy tymczasem prawą wolną, bo to chyba lider jedzie. Piąte okrążenie, jeżeli się nie mylę.
Jeden mówi lewą wolną, drugi mówi prawą wolną. I teraz pytanie, czy to środek wolny w takim razie?
Wojtek Kościelniak, trzydzieści minut i dwie sekundy na prowadzeniu.
Nie no, rzeczywiście Wojtek miał rację, przecież się wyprzedza lewą stronę. Nie jesteśmy w jakimś Londynie albo w Tokio, tylko w Krakowie, pod Wawelem.
Znaczy, to prawda, to prawda, ja wydaje mi się, że wysiadałem wczoraj na Kraków Główny, ale tak głowy mi też sobie głowy inaczej nie dał oprzeć. Prawda jest też taka, że tutaj nie ma żartów, bo w przypadku biegania wyprzedzanie lewą, prawą stroną. Ale są też tacy, którzy są uśmiechnięci, jak pani. No, pani, chociaż dzięki serdeczne, bo już myślałem, że nie ogarnę. Są uśmiechnięci wśród nas.
Zawodniczka z Wieliczki, więc nie było daleko, żeby dzisiaj sobie sprawić przyjemność w Krakowie. Myślę, że tutaj cała Małopolska bierze udział.